Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem znów vlog, znów vlog. Zapytacie się, co będzie we vlogu. No, to się dowiesz, jak zostawisz łapkę w górę oraz suba, bo dużo osób nie subskrybuje tego kanału, ale to nic. Moi drodzy, ja jestem spakowany. Mm, tak, dobrze widzicie, kupiłem sobie ostatnio nowe buty. E, możecie ocenić mój outfit check. E, no nieważne. Lecimy do Anglii. Lecimy do Danamisa na dwudziestoczterogodzinny, charytatywny stream. Więc <clears throat> spakowany już jestem. E, ogólnie, ogólnie. Kiedyś, jak jeszcze do niego leciałem, to trzeba, można było mieć taką walizeczkę, wiecie, e, tak zwaną podręczną, e, ale kabinówkę. Teraz trzeba mieć plecak, więc wszystko musiałem upchnąć tutaj. E, na sobie mam dziesięć warstw, ale dlatego jestem taki gruby, żartuję. E, ale no, mam nadzieję, że się pomieściłem. Dodatkowo mam też tutaj słuchawki i myszkę, bo no dwadzieścia cztery godziny stream też będę coś tam na laptopiku robił. E, zaraz e, w ogóle tutaj chciałbym wam pokazać, jaki mam też pierdolnik przy okazji. O, patrzcie na przykład, co dostałem na święta. Literaturę polską. E, tutaj z takich ciekawostek. No była impreza, ale na przykład mam, patrzcie, jaki ładny piernikowy stroik. E, to jest najlepszy prezent, jaki dostałem. Jak nie dostaliście nigdy ogórków, to nic nie, nie wiecie o życiu. Moi drodzy, wsiadam w Ubera i ruszam, więc mam nadzieję, że będziecie się wyśmienicie bawić, tak jak ja. E, no i co? Zapraszam. No choineczkę ładną tutaj zrobili. Ja już wejście robię. I zaraz muszę jeszcze hajs wymienić. Ogólnie siedzę już, kupiłem sobie kawkę espresso doppio, moja ulubiona, oczywiście z wodą. No i co, czekać jeszcze zostaje z jakieś czterdzieści minut. Ogólnie wymieniłem hajs, ale po niezbyt dobrym kursie, <laughs> bo chciałem mieć gotówę, więc jestem stratny z jakieś siedem dych.
Situated one at the front and two at the rear of the cabin. We would like to inform you that this is a strictly no-smoking flight and toilets are fitted with smoke detectors.
Moi drodzy, już jestem. Wysiadłem. Obyło się bez większych turbulencji, ale przyznam, że lekki strach Ryanairem jakiś pozostał. Teraz idę szukać stanowiska numer dwadzieścia dwa, bo obecnie jestem w Bristolu, jest dwunasta trzydzieści cztery, a za dwadzieścia minut mam, za dwadzieścia minut mam Busa, który dowiezie mnie do e, miejsca docelowego. Ogólnie mam flashbacki, ponieważ byłem tutaj siedem lat temu. Około siedem lat temu, tak? Może sześć, nieważne. I postaram się to znaleźć, ale nie wiem, czy mi się uda. Bo tu jest wszystko rozkopane, tu w ogóle tego nie było. Mgła jest... Ja, zresztą pogoda angielska się... Nie wiem, nie wzięło się to znikąd. E, ale na pewno jest cieplej niż w Polsce. To jest, to jest git. No i ludzie się bardziej uśmiechają. Ale kanapka była bardzo droga, bo na lotnisku musiałem sobie kupić kanapkę, bo zgłodniałem. No i dwadzieścia pięć ziko, o, trochę dużo. Dotarłem. Jest on. Jestem też ja. Idziemy po jakichś schodach. O, jakie masz e, śmieszne buty.
Jakie? Forsy?
Opowiedz, odpowiedz, co to są, to są forsy.
Forsy, tak.
Jezu, wysoko jeszcze, bo ja już...
Nie, to już drugie piętro. Ja się przyzwyczaiłem, kurwa.
Ja mieszkam na piątym, ale jak widzę, cię nie przyzwyczaiłem. Elo, teraz pijemy piwo, jest on.
To jest on.
Jak chcecie porady, jak mieć takie mięśnie, to piszcie do Wiktor Kozieł, na pewno on mu rozkłada. I jest Total Sigma. Pijemy piwo i jemy burgera, mam nadzieję, że dobrego. Wojtek nawet już nie czeka. Siema, z tej strony Espace. Dzisiaj troszeczkę w innej scenerii. Jak widzicie, mój outfit na dzisiaj. Mam ekstra skarpetki, ale to nic. To nic.
Co to kurwa?
To ja, to ja.
A, witam pana, witam serdecznie.
A, witam, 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 witam.
A, witam, witam, dzień dobry, dzień dobry, witam, witam, witam widzów, dzień dobry.
Ja, ja na streama wszedłem.
A, to witam, proszę bardzo, proszę bardzo. A tam to się
dwudziestoczterogodzinny stream charytatywny tutaj, w tym momencie będzie grany, więc zapraszam cię, drogi widzu lub droga widzko, do... Do czego, Krystianie? Nie do wycierania blatu.
A, no, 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 muszę tutaj, kurwa, tak żeś umył skurwysynu, że chuj tam jest.
<laughs> Zapraszam do linków w opisie, linków w komentarzu. Tu jest moje mini, minimalistyczne stanowisko gamingowe. Tutaj jest główny stream, e, dwadzieścia cztery godziny.
A tu jestem ja.
A tu jest on. Więc e, łapkę, mam nadzieję, zostawicie. Zostawicie... Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Krystian, co tu się dzieje?
No to pszczółka jest, nie widzisz, kurwa?
A co słonik robi pszczółce?
<laughs> Zapraszamy! Streamek już się tutaj zaczyna, już w sumie leci. Tutaj leci jakaś potężna playlista. Jest czysto. Tutaj, o, widać, że chłopak z Poznania. E, tutaj będziemy się dzielić opłatkiem. Tu będziemy się później dzielić opłatkiem. <laughs> E, no i tak. Oczywiście zaskoczeniem jest, że, że duo stream to jest największe tu zaskoczenie. E, ale zobaczymy, jak widzowie zareagują. Ja tutaj mam mój, moją gierkę, moje stanowisko, mój mały pierdolnik. O, a tam mam takie widoki. No, a tutaj do nami zagarnia streama, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Znaczy, jak już oglądacie tego vloga, to on już się dawno odbył, ale napiszcie, czy było miło. Siema, trwa osiemnasta godzina live'a. Ja już jestem po drzemce. Danamis właśnie śpi, tutaj <laughs> najaktywniejsi. No i moi drodzy, co ja wam mogę powiedzieć? Jest dobrze, jest dobrze, a będzie jeszcze lepiej. Jeszcze sześć godzin. O, możecie się przywitać, na przykład jak M W. Dzień dobry, witam. Jest szósta rano. Jest szósta rano. Ja tu robię przegląd margonemskiego YouTube'a. Eee, widzowie są. No i u Krystiana chrapanie jest rodzinne, jak to mawiają. No. <laughs> Cześć, żyjemy. Tu jest Krystian.
Hejka.
Tu jestem ja. Tam są mewy. E, spaliśmy trzy godziny po streamku, który mam nadzieję, że wam się podobał. E, I czekamy na busa, idziemy coś zjeść. O, ale puścił chmurę. Co na watę, wariacie?
Yy... Chyba nawet nie wiem. Malinowe chyba coś.
Malinowa chmurka. Jak to dobre ciastko. Idziemy coś zjeść i rozchodzić kości po dwudziestu czterech godzinach w sumie.
Tak.
Więc oczekujcie nas więcej. To smacznego, panie Danamis. Jemy takiego wariata. Pokaż swojego.
Tutaj cykuś.
Fiu, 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 gdzie to się zmieści w tak małym brzuszku? O.
W moim brzuszku.
Nie takim małym.
Eee.
<laughs> Też tu jedziesz? Ty, nie uwierzycie, Danamisa spotkałem.
No way.
No way.
No way.
Patrzcie, nie uwierzycie. Jesteśmy na pierwszym piętrze, a jedziemy. Jak to możliwe? Macie to w Polsce? Otóż nie. Co my kurwa oglądamy?
To, że Geraminek sprzeda Zapa na Astraję za pięćset złotych.
No way!
No way! Fucking hell, boys!
Witam, dotarłem już na stację. Jest, moi drodzy, za piętnaście pierwsza, o pierwszej mam busa, więc jeszcze trzy godziny drogi mnie czeka do Bristolu. E, później o piątej pięćdziesiąt mam samolot z Bristolu do Rzeszowa, więc w domu będę za jakieś prawdopodobnie dziewięć godzin. Jest to trochę długo, ale no cóż. Mam nadzieję, że się live podobał ogólnie. Cały dzień jestem wyjęty z życia przez to, że, że niestety e, <laughs> mało spałem, ale też liczę się teraz kim na chwilę w tym e, busie. No i później w samolocie. Specjalnie żadnej kawy, żadnego energetyka nie, nie piłem. Może jakieś ciastko zjem i e, no i powrót. No i powrót. Ogólnie zebraliśmy sześć tysięcy trzysta złotych, co jest, uważam, jak na dwadzieścia cztery godziny, no miazgą, więc e, no, tylko zostaje wam podziękować. Zostaje wam podziękować za zaangażowanie i że się dobrze bawiliśmy, ale to jeszcze nie czas podziękowań, więc jeszcze się usłyszymy. Dobra, ja już tutaj. Godzina piąta trzydzieści. Chwilę pospałem. Zaraz idę dalej spać. Nic pewnie mnie nie słychać. Moi drodzy, dotarłem. Trwało to bardzo długo, jeszcze coś się wywaliło na lotnisku, w sensie kontrola bezpieczeństwa nie działała. Dziękuję wam za obejrzenie, jestem gigantycznie zmęczony. Idę jak najszybciej spać, więc jeżeli się podobało, łapka e, i do zobaczenia niebawem. Nara!